Tamtego wieczoru, po wzięciu prysznica, wytarłem parę z naszego skorodowanego, pokrytego ciemnymi plamami łazienkowego lustra i dobrze przyjrzałem się swojemu odbiciu. Nie podobało mi się to, co zobaczyłem. Byłem marną namiastką bandziora, pozbawioną celu i przyszłości. Poczułem tak wielkie obrzydzenie, że chciałem go uderzyć w twarz i roztrzaskać to szkło. Zamiast tego zrobiłem mu wykład. Nadszedł czas, by zejść na ziemię. Popatrz na siebie. Jakim cudem wydawało ci się, że siły powietrzne mogą chcieć w swoich szeregach takiego bezwartościowego gnojka? Jesteś nikim, żałosną kupą wstydu. Sięgnąłem po krem do golenia, rozsmarowałem cienką warstwę na twarzy, odpakowałem nową maszynkę do golenia i zacząłem się golić, nie przestając nawijać. Jesteś kompletnym kretynem. Czytasz jak byle matoł w trzeciej klasie podstawówki. Jesteś pieprzonym żartem. Nigdy w swoim życiu nawet się nie wysiliłeś, by coś osiągnąć. W niczym. No może poza koszykówką. A, wyznaczasz sobie cele. No cholernie zabawne. Po zgoleniu drobnego zarostu z policzków i brody nałożyłem pianę na całą głowę. Moje pragnienie zmiany graniczyło z desperacją. Chciałem stać się kimś nowym. W armii nie ma gości łażących z odkrytymi dupami. Musisz przestać gadać jak dupek, któremu wydaje się, że będzie największym bandziorem świata. Żadna z tych bzdur nie zadziała. Koniec z chodzeniem na łatwiznę. Nadszedł kurwa czas, by dorosnąć. Wokół mnie unosiły się kłęby pary. Gorąca wilgoć spływała po skórze i oczyszczała moją duszę. To, co zaczęło się jako spontaniczna sesja rozładowania wewnętrznego napięcia, stało się moją indywidualną interwencją. To twoja wina, rzuciłem. Tak, wiem, że wszystko jest pojebane, wiem, przez co przeszedłeś. Byłem tam, ty idioto. Wesołych świąt, halo. Nie musisz, nikt nie przyjdzie uratować ci dupy. Ani twoja mamusia, ani Wilmot, nikt. Sam musisz to zrobić. Gdy skończyłem mówić, moja twarz i głowa były już gładkie niczym pupa niemowlęcia. Krople wody lśniły na nagiej skórze, spływały z czoła i kapały z czubka nosa. Wyglądałem inaczej i po raz pierwszy w życiu poczułem, że jestem za to życie odpowiedzialny. Tak właśnie narodził się nowy rytuał, który pozostał ze mną przez lata. Pomógł mi poprawić stopnie, zmusić mój żałosny tyłek do nabrania formy, a także doprowadzić do ukończenia szkoły i wstąpienia do sił powietrznych. Rytuał był prosty.
Każdego wieczoru goliłem twarz i skórę głowy i mówiłem na głos, będąc ze sobą szczery. Wyznaczałem sobie cele, zapisywałem je na karteczkach i przyczepiałem je do czegoś, co teraz nazywam zwierciadłem rozliczenia, ponieważ każdego dnia rozliczałem się z wyznaczonych sobie celów. Początkowo dotyczyły one kształtowania mojego wyglądu i wypełniania wszystkich obowiązków bez konieczności upominania. Codziennie ściel łóżko tak, jakbyś był w wojsku. Podciągnij spodnie. Codziennie rano gol głowę. Skoś trawę. Umyj wszystkie naczynia. Zwierciadło rozliczenia utrzymuje mnie na właściwej ścieżce aż do dzisiaj. I chociaż w tamtym czasie, kiedy ta strategia okazała się dla mnie tak skuteczna, byłem wciąż młody, od tamtej pory nie raz i nie dwa przekonałem się, że może ona pomóc ludziom na każdym etapie życia. Nawet jeśli jesteś tuż przed emeryturą, wciąż możesz szukać sposobu, który pozwoli ci odkryć siebie na nowo. Może właśnie przechodzisz przez ciężkie rozstanie albo przytyłeś. Może jesteś niepełnosprawny, zmagasz się z jakimś poważnym urazem lub właśnie dociera do ciebie, jak wiele ze swojego życia zmarnowałeś, żyjąc bez celu. We wszystkich tych przypadkach uczucie negacji, które im towarzyszy, jest wewnętrznym pragnieniem zmiany. Musisz jednak wiedzieć, że nie jest to coś, co przychodzi łatwo, a powodem, który sprawił, że ten rytuał zadziałał tak dobrze w moim wypadku, było to, co działo się w mojej głowie. Nie byłem chłopakiem, którego można by określić mianem płytkiego. Byłem nieokrzesany, ponieważ tylko tak potrafiłem przywołać siebie samego do porządku. Tamtego lata między trzecim a czwartym, ostatnim rokiem szkoły średniej wypełniał mnie lęk i niepewność. Nie byłem inteligentnym dzieckiem. Nie tylko odrzuciłem wszelką odpowiedzialność za cały nastoletni okres mojej egzystencji, ale i sądziłem, że udaje mi się przechytrzyć wszystkich napotykanych po drodze dorosłych. Że udaje mi się przechytrzyć system. Wpadłem w pętlę negatywnych informacji zwrotnych tworzoną przez oszukiwanie i przekręty, które na pierwszy rzut oka wyglądały jak postęp, a swoje prawdziwe oblicze ujawniały dopiero po zderzeniu z pieprzoną ścianą, będącą niczym innym jak otaczającą mnie rzeczywistością. Tamtego wieczora, gdy wróciłem do domu i przeczytałem list ze szkoły, nie było żadnego negowania prawdy ani głaskania się po główce. Nie zamierzałem się nad sobą użalać czy oszukiwać samego siebie, mówiąc coś typu: Jezu, David, nie traktujesz swojej edukacji zbyt poważnie, co? Nie. Musiałem przyjąć wszystko na klatę, ponieważ jedynym sposobem, w jaki możemy się zmienić, jest bycie wobec siebie całkowicie szczerym.
Jeśli masz sieczkę zamiast mózgu i nigdy nie traktowałeś szkoły poważnie, to powiedz do siebie: jestem głupi. Powiedz, że musisz zabrać się do pracy, bo w wyścigu, w którym stawką jest wspaniałe życie, zostajesz daleko w tyle. Jeśli patrzysz w lustro i widzisz grubasa, nie opowiadaj głupot w stylu: no muszę zgubić kilka kilogramów. Walnij prawdą między oczy, jesteś pieprzonym spaślakiem. No i dobrze, jesteś, jeśli jesteś gruby, to po prostu powiedz, że jesteś gruby. Jeśli twoja przeszłość skrywa się pod grubą warstwą wszelkiego zła, to będziesz widział ją za każdym razem, kiedy spojrzysz w swoje odbicie w lustrze. To gówno nigdy nie zniknie bez ciężkiej i nieprzyjemnej pracy. Dlaczego więc wciąż samego siebie okłamujesz? Żebyś mógł przez kilka minut poczuć się lepiej i pozostać taki sam? Jeśli jesteś gruby, musisz to zmienić, ponieważ jest to cholernie niezdrowe. Wiem, bo doświadczyłem tego na własnej skórze. Bądź ze sobą szczery, bądź uczciwy i wyżygaj wszystko, co leży ci na wątrobie. Nikt nie lubi słuchać trudnej prawdy. Unikamy słuchania tego, co jest dla nas najważniejsze. To typowe dla naszej kultury. Ten świat jest naprawdę zdrowo popieprzony, a nasze społeczeństwo stoi w obliczu poważnych problemów. Nie tylko wciąż dokonujemy podziałów na tle rasowym i kulturowym, ale brakuje nam jaj, by chcieć o tym usłyszeć. Prawda jest taka, że rasizm i bigoteria wciąż istnieją i mają się cholernie dobrze, a niektórzy ludzie są tak wrażliwi na obelgi czy krytykę, że wręcz odmawiają zaakceptowania tego faktu. Niektórzy ludzie nienawidzą imigrantów lub Żydów, molestują kobiety albo wierzą, że geje pójdą do piekła. Jeśli cokolwiek z tego powstrzymuje cię przed dążeniem do bycia coraz lepszym, to mam dla ciebie pewną wiadomość. To ty sam stoisz na swojej drodze. Poddajesz się zamiast zacząć harować. Powiedz sobie, czym naprawdę są twoje ograniczenia, a zmienisz te negatywne uczucia, które są prawdziwe, w paliwo lotnicze. Zrób to, a te wszystkie przeciwności, które teraz trzymają cię w miejscu, staną się prawdziwym pasem startowym. Koniec z marnowaniem czasu. Godziny i dni wyparowują jak strumienie na pustyni. Dlatego właśnie dobrze jest być okrutnym dla samego siebie, choć działa to tylko wtedy, gdy zdajesz sobie sprawę, że robisz to, by stać się lepszym. Każdy z nas potrzebuje grubszej skóry, jeśli chce poprawić swoje życie. Bycie mięczakiem, kiedy patrzysz w lustro, nigdy nie spowoduje, że nagle zapragniesz, a co najważniejsze, dokonasz zmian, których potrzebujemy, aby przekształcić swoją teraźniejszość i otworzyć worek z możliwościami.
Nic nie sprawiało mi większej trudności niż nauka. Kuchenny stół stał się moim całodobowym miejscem do wkuwania. Po tym jak po raz drugi oblałem wojskowy test predyspozycji zawodowych, matka zrozumiała, że moje gadanie o siłach powietrznych jest na serio i znalazła korepetytora, który pomógł mi wymyślić system ułatwiający przyswajanie wiedzy. Tym systemem było zapamiętywanie. Nie mogłem uczyć się tylko poprzez nagryzmolenie kilku notatek, przyklejanie ich do lustra i wykucie ich treści na pamięć. Musiałem przeczytać podręcznik i zapisać każdą stronę w moim zeszycie. Potem zrobić to drugi raz i trzeci. Tak właśnie wiedza przyklejała się do lustra mojego umysłu. Nie przez naukę, ale przez przepisywanie, zapamiętywanie i przypominanie. Robiłem tak z angielskim, robiłem tak z historią. Rozpisywałem i zapamiętywałem wzory matematyczne. Jeśli przekazanie materiału z jednej lekcji zajmowało mojemu korepetytorowi godzinę, wbicie tej wiedzy do głowy wymagało ode mnie sześciu godzin analizowania sporządzonych podczas korepetycji notatek. Mój osobisty harmonogram nauki poza szkołą i moje cele stały się notatkami przyklejonymi do zwierciadła rozliczenia. I zgadnij, co się stało. Wykształciłem w sobie obsesję na punkcie zdobywania wiedzy. W ciągu sześciu miesięcy przeszedłem od czytania na poziomie czwartej klasy podstawówki do poziomu ucznia ostatniej klasy szkoły średniej. Mój zasób słownictwa gwałtownie się powiększył. Zapisałem tysiące karteczek i przeglądałem je godzinami, dniami i tygodniami. To samo robiłem z wzorami matematycznymi. Częściowo odpowiadał za to mój instynkt przetrwania. Byłem cholernie pewny, że nie będę wystarczająco mądry, by dostać się na studia i choć w ostatniej klasie ogólniaka za każdym razem wychodziłem na boisko w pierwszej piątce głównego składu, żaden łowca talentów z uniwerku nie znał mojego nazwiska. Wiedziałem tylko, że muszę spieprzać z Brazil w stanie Indiana i że armia jest moją najlepszą szansą, żeby się tam dostać. Muszę zdać test. Minimum wymagane przez siły powietrzne osiągnąłem przy trzeciej próbie. W moim przypadku życie z celem zmieniło wszystko, szczególnie w krótkiej perspektywie czasowej. Podczas ostatniej klasy szkoły średniej nauka i treningi dały mojemu umysłowi tyle energii, że nienawiść pokrywająca moją duszę złuszczyła się, jak znoszona skóra węża. Niechęć, jaką żywiłem do rasistów w Brazil, to palące od środka uczucie, które całkowicie zdominowało mój umysł, rozproszyło się, ponieważ w końcu dostrzegłem jego źródło.
Przyglądałem się ludziom, którzy sprawiali, że czułem się nieswojo i dostrzegłem, jak bardzo nieswojo oni czuli się we własnej skórze. Wyśmiewanie lub próby zastraszania kogoś, kogo nawet nie znali, podczas gdy jedynym kryterium, jakim się posługiwali, była rasa, stanowiło jasny sygnał, że to z nimi, a nie ze mną jest coś bardzo nie w porządku. Jednak brak pewności siebie sprawia, że opinie innych łatwo stają się czymś, do czego przywiązuje się dużą wagę, a ja przejmowałem się opiniami wszystkich, nie zastanawiając się nad tym, co dzieje się w umysłach, które je wygenerowały. Brzmi głupio, ale to pułapka, w którą łatwo wpaść, zwłaszcza gdy jest się pozbawionym pewności siebie dzieciakiem, na dodatek tym jedynym w grupie. Gdy tylko to zrozumiałem, denerwowanie się na nich nie było warte mojego czasu. Bo jeśli miałem skopać im dupska w grze w życie, a taki właśnie był mój zamiar, to czekało mnie mnóstwo rzeczy do zrobienia. Każda obelga czy pogardliwy gest stawały się kolejnym paliwem dla silnika pracującego w moim wnętrzu. Do czasu ukończenia szkoły średniej wiedziałem, że pewność siebie, którą udało mi się wypracować, nie wzięła się z dzieciństwa spędzonego z idealną rodziną czy naturalnego daru otrzymanego od Boga. Jej źródłem była osobista odpowiedzialność, która wzbudziła we mnie szacunek do samego siebie, a szacunek do samego siebie zawsze będzie oświetlał drogę prowadzącą naprzód. W moim przypadku droga ta prowadziła prosto poza granice Brazil i nigdy już nie skręciła z powrotem, ale nie udało mi się uciec bez konsekwencji. Kiedy opuszczasz miejsce tak mocno zakorzenione w twojej rzeczywistości, które w dodatku było źródłem ciągłych i niesamowicie trudnych wyzwań, możesz mieć wrażenie, że w końcu wygrałeś wojnę. Nie daj się nabrać na ten miraż. Twoja przeszłość, twoje najgłębiej skrywane lęki potrafią pozostawać w uśpieniu, po czym odżywają ze zdwojoną mocą. Musisz zachować czujność. W moim przypadku siły powietrzne pokazały, że w środku wciąż byłem miękki, wciąż pozbawiony pewności siebie. Droga ku staniu się prawdziwym twardzielem była dopiero przede mną. I teraz podsumowanie autora. Nadszedł czas, by stanąć twarzą w twarz z samym sobą i zdobyć się na szczerość. To nie jest żadna taktyka polegająca na samouwielbieniu. Nie możesz tego schrzanić. Nie głaszcz swojego ego. Masz je obalić i zrobić pierwszy krok na drodze prowadzącej do tego, by stać się prawdziwym sobą.
Przyczepiałem notatki na moim zwierciadle rozliczenia i chciałbym, abyś ty robił to samo. Urządzenia cyfrowe się nie sprawdzą. Zapisz wszystkie dręczące cię niepewności, swoje marzenia i cele na karteczkach i oznacz nimi swoje lustro. Jeśli masz braki w wykształceniu, przypominaj sobie, że musisz zacząć harować jak wół, bo nie jesteś wystarczająco mądry. Kropka. Jeśli patrzysz w lustro i widzisz człowieka, który ma ewidentną nadwagę, to znaczy, że jesteś kurwa gruby. Przyjmij to do wiadomości. Bycie niemiłym dla samego siebie w takich momentach jest w porządku, ponieważ potrzebujemy grubszej skóry, by poprawić swoje życie. Niezależnie od tego, czy chodzi o cel zawodowy, rzuć dotychczasową pracę, załóż firmę, związany ze stylem życia, schudnąć, zwiększyć poziom aktywności fizycznej, czy sportowy, przebiec swoje pierwsze pięć, dziesięć kilometrów, może maraton. Bądź ze sobą szczery co do tego, na jakim etapie jesteś i jakie kroki musisz podejmować dzień po dniu, by zrealizować swoje plany. Każdy krok, każdy niezbędny punkt na drodze samodoskonalenia powinien być zapisany jako oddzielna notatka. Oznacza to, że musisz poszukiwać odpowiednich informacji i rozbić to wszystko na czynniki pierwsze. Przykładowo, jeśli starasz się schudnąć i chcesz zgubić osiemnaście kilogramów, twoja pierwsza karteczka może zakładać utratę jednego kilograma w pierwszym tygodniu. Po osiągnięciu tego celu usuń notatkę i zastąp ją następnym celem, określonym jako jeden, dwa kilogramy i postępuj w ten sposób, aż osiągniesz swój ostateczny cel. Bez względu na to, jaki cel sobie wyznaczysz, będziesz musiał rozliczać się ze wszystkich małych kroków, które trzeba wykonać, aby go osiągnąć. Samodoskonalenie wymaga poświęcenia i samodyscypliny. Lustro, w którym każdego dnia widzisz swoje umazane złem przeszłości odbicie, z całą pewnością ujawni prawdę. Przestań więc je ignorować. Wykorzystaj je w taki sposób, by działało na twoją korzyść. Kto pisał te słowa? Otóż legendarny Marines, ultramaratończyk, a w przeszłości no, niesamowicie prześladowany młody, czarnoskóry chłopiec, potem nastolatek David Goggins. W swojej pierwszej słynnej książce Nic mnie nie złamie, w oryginale You Can't Hurt Me,